Anonimowo i bezpłatnie, pół godziny wystarczy, by mieć pewność, że nie jesteśmy nosicielami wirusa HIV. Rusza kampania, która ma nakłaniać Dolnoślązaków do wykonywania testu. To konieczność, bo nasz region jest czarnym punktem na mapie kraju. To właśnie u nas mieszka najwięcej zarażonych, a większość nie ma pojęcia, że są nosicielami HIV. Katarzyna Dynowska.
Wystawa zdjęć na Placu Solnym we Wrocławiu ma zachęcać do badań na obecność wirusa HIV. W ten sposób rozpoczęła się dziś kampania Dolnośląskich Dni Testowania.
Dolnoślązacy, zarówno nieznani czy mniej znani, jak i już również znani. Widzą Państwo, pani Katarzyna Obara się wyraziła zgodę na upublicznienie swojej twarzy, promuje hasło anonimowo.
Bo badania na HIV są całkowicie anonimowe i bezpłatne. Test jest prosty i szybki. Już w ciągu 30 minut można wykluczyć zakażenie.
Bardzo dużo osób ma postawione rozpoznanie dopiero w momencie, kiedy rozwija się AIDS. Ludzie są nieświadomi tego.
Szybkie rozpoznanie wirusa HIV daje możliwość szybkiego leczenia. Choć testów wykonuje się coraz więcej, średnio 200 miesięcznie tylko w tym wrocławskim punkcie konsultacyjnym, to wciąż za mało. W Polsce wirusa HIV wykryto u 13 tysięcy ludzi.
Można żyć z HIV w zdrowiu, do starości, nigdy nie chorując na AIDS. Tylko jest jeden podstawowy warunek, trzeba wykryć to zakażenie. Jeśli ktoś wie, że jest zakażony, dysponujemy takimi lekami, które całkowicie blokują namnażanie HIV.
Na zakażenie narażony jest każdy i każdy powinien się przebadać. Michał jest nosicielem HIV od 8 lat. Zakaził się wirusem od kolegi, który podał mu brudną strzykawkę podczas brania narkotyków. Michał zdecydował się na zrobienie testów bardzo późno.
Ten problem nie dotykał już tylko narkomanów, ale jest teraz po prostu, każdy może się zarazić poprzez seks. I to naprawdę ja znam ludzi, którzy pracują w biurze, są po prostu na wysokich stanowiskach i mają te choroby.
Oprócz Wrocławia badania w kierunku zakażenia HIV można zrobić też w Jeleniej Górze, Wałbrzychu i Zgorzelcu.
Jestem przekonana, że większość z nas nie wie, jak można się zarazić, dlatego kampania informująca, jak można się zarazić, a następnie właśnie kiedy robić takie testy, to jest świetna sprawa.
Ci, którzy żyją bardzo ryzykownie, powinni się badać częściej na pewno.
28 maja odbędzie się na Dolnym Śląsku Dzień Testowania. Wszystkie informacje dotyczące badań na HIV można znaleźć na stronach internetowych www.aids.gov.pl oraz www.podwale-7.pl. Wrocław, Katarzyna Dynowska.